Cześć, witajcie. Jest mi bardzo miło, że znowu się widzimy. Wiecie co? Dzisiaj nie miałem weny na filmik, ale rozmawiałem z bardzo mądrym człowiekiem, który przypomniał mi o rzeczy, której sobie <clears throat> teoretycznie zdawałem sprawę i praktykowałem jakiś czas temu, ale zaniedbałem. Zaniedbałem sam w sobie, przez co i wam nie przekazałem. Co jest bardzo istotne w moim trzeźwieniu, a i wydaje mi się, że w trzeźwieniu każdej osoby. Kwestia wybaczenia samemu sobie. Uwaga. Cały czas skupiam się nad tym, aby uporządkować swoje życie wobec innych, abym nie musiał przechodzić na drugą stronę ulicy, kiedy spotykam ludzi z czasów mojego picia, abym mógł stanąć godnie przed każdym, każdemu spojrzeć z szacunkiem w oczy, każdemu się ukłonić, podać rękę, uśmiechnąć się. I teraz pytanie, <coughs> jeszcze choróbsko mnie trzyma. Czy tak naprawdę mogę każdemu spojrzeć prosto w oczy i czy do każdego mogę się uśmiechnąć? Czy wybaczyłem każdemu? A czy wybaczyłeś samemu sobie? Jak bardzo skrzywdziliśmy, jak bardzo ja skrzywdziłem wiele osób moim pijaństwem, ale jak bardzo skrzywdziłem w tym wszystkim siebie samego, powiedzmy na tamten czas nie zdawałem sobie nawet z tego sprawy, ale teraz, kiedy trzeźwieję, to mijają lata i żyję jak każdy człowiek. Zaczynam sobie zdawać sprawę z mojej przeszłości, że poniosłem niepowetowane straty, że skrzywdziłem samego siebie. I teraz, co jest dla mnie bardzo ważne, aby ku przestrodze nie zapomnieć, aby ku przestrodze dla samego siebie nie zapomnieć, kim jestem. Jestem alkoholikiem. Więc chcę wam powiedzieć, jak ja rozumiem słowo przebaczyć. Kto czytał trylogię Henia Sienkiewicza, ten wie. Bacz pan na to, czyli zwróć na to uwagę, przyjrzyj się temu, obserwuj to, myśl o tym. A przebaczyć znaczy przestać na to baczyć, czyli przestać zwracać na to uwagę. Wreszcie przestać o tym myśleć, przestać się na tym skupiać. To nie znaczy udawać, że się nic nie stało. To nie znaczy zapomnieć, że coś takiego było.
Ale to nie znaczy również, że mogę zastanawiać się nad tym, że gdyby było, to by było, to by mogło być inaczej, bo gdyby nie to, to by tak. Przebaczyć to znaczy przestać o tym myśleć, zaakceptować, że to się stało, że od tego nie ma już odwrotu, bo to już było i przestać drapać strupy przeszłości. Pamiętać, kim jestem, pamiętać, co się stało, ale pamiętać również o tym, że bardzo staram się, bardzo pracuję nad sobą, pracuję bardzo nad szacunkiem do innych osób i tak naprawdę zachowuję się bardzo uczciwie wobec siebie i wobec innych, przez co staję się również człowiekiem godnym szacunku. I wtedy, kiedy złapię to wreszcie, wtedy mogę zupełnie swobodnie stanąć przed lustrem i, jak mówił profesor Osiatyński, poprawić sobie przedziałek i odpierdolić się od siebie. Nie? Wiktor Osiatyński, świętej pamięci, tak fajno właśnie mówi. Wstań rano, popraw przedziałek przed lustrem i odpierdol się od siebie, nie? To jest konieczne. To jest konieczne, żeby przestać się stygmatyzować przeszłością, żeby tak naprawdę zacząć żyć od nowa, godnie, żeby żyć teraźniejszością, żeby przestać już rozmyślać o tej przeszłości, żeby też przestać, żeby też nie dawać się pałować złośliwym, nie? Żeby przestać słuchać tego tak gówna już po latach. Tak, to ty sobie przypomnij, ile ty chlałeś, ile ty przechlałeś, ile... No to już było. Ja pamiętam, że to było. Ale jeżeli mam do końca życia pałować się tym, to jest słabe życie, nie? Tak naprawdę czas jest wybaczyć sobie samemu, zdać sobie sprawę z tego, że jestem chory na chorobę alkoholową, poddałem się leczeniu, zdrowieję, rozwijam się duchowo, staram się bardzo być grzeczny, uprzejmy, dobry, uczciwy. Bardzo szanuję ludzi i ja również zasługuję na szacunek. Także przestań baczyć na swoją przeszłość. Dziel się tym, co odkrywasz. Żyj w pokoju, żyj trzeźwo. Życzę Ci wszystkiego dobrego. Z Panem Bogiem. Wybacz sobie i żyj godnie. Pozdrawiam.